Bob budowniczy zawsze da radę! Bob budowniczy nie jest sam! Piach, żwir i cement nie straszne nam. Boba lubimy, nie jest sam. Przez cały dzień robota wre. Bob z przyjaciółmi do pracy się rwie. Bob budowniczy wszystkiemu zaradzi. Bob budowniczy nie jest sam. A przy muzyce, gdy przerwę masz, by czas umilić, śmiej się i tańcz. Bob budowniczy zawsze da radę! Bob budowniczy nie jest sam!
Maraton Boba.
Dzień dobry, kochani.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Koparko, dźwigu i walcu, mam dziś dla was specjalne zadanie. Będziemy burzyć stary pawilon sportowy.
Burzyć, nie budować?
Tak, właśnie tak. Mury są stare, a dach przecieka. Najpierw więc będziemy musieli go zburzyć.
No dobrze.
Ech. Już, gotowe, dźwigu. Ale uważaj, bo kula do wyburzania jest niebezpieczna, jeśli się nad nią nie panuje.
Będę uważał, Marto.
O, witaj! <laughs> Wyglądasz jak sportowiec.
O tak? Biegnę dzisiaj w maratonie, Marto. Zapomniałaś?
A jaki to maraton?
To jest maraton dobroczynny. Zbieramy pieniądze na pożyteczne cele. Ludzie będą dawać datki za każdy przebiegnięty kilometr.
Aha, rozumiem. O, tak myślę.
W porządku, przyjaciele, już jedziemy!
Damy radę?
Tak, damy radę!
Tak, damy radę!
Chyba tak.
Pa, pa!
Cześć!
Witam, pani Piecyk. Jak idzie?
Spójrz tutaj. Czerwony słupek pokazuje, ile pieniędzy zebraliśmy. Bardzo dużo nam jeszcze brakuje.
Zbieracie pieniądze na nowy pawilon sportowy?
Zgadza się, koparko.
Mam wspaniały pomysł. Namówmy ludzi, żeby sponsorowali wyburzanie starego pawilonu.
Możemy urządzić to dzisiaj podczas biegu Boba.
Nie zdążymy powiadomić sponsorów.
Oj, chyba wiem, gdzie znaleźć pomocników.
Hurra!
Marto, a co ty tutaj robisz? Betoniarko, spychaczu, <laughs> plany się zmieniły. Chcielibyście pomóc pani Piecyk szukać sponsorów?
Jasne!
Hurra!
Wy przygotujcie się do wyburzania pawilonu, a ja w tym czasie porozmawiam z Bobem. Hej, Bob!
Cześć, Marto. Robię rozgrzewkę. Muszę być w formie.
Właśnie widzę. <laughs>
No, przyjaciele, pora na ćwiczenia.
Dzień dobry, panie Kamyku.
Witaj, betoniarko. Cześć, spychaczu. O, jest i pani Piecyk. Czym mogę służyć?
Zbieramy pieniądze na nowy pawilon sportowy i...
A tak, bardzo pożyteczny cel.
Tak, i będzie pan mógł nadzorować nową budowę.
O, masz rację, spychaczu. Bardzo lubię być inspektorem na budowie. Proszę na mnie liczyć.
Dalej, dźwigu. Poćwicz jazdę z kulą do wyburzania. Nie masz wielkiej wprawy.
Przecież wiem. O rety.
Brawo, dźwigu. Całkiem dobrze ci idzie.
Nabieram wprawy. Ojej, nie wiem, co robić.
Oj, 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 ojej, ojej, co ty robisz?
O, uważaj, dźwigu, przestań machać kulą!
Bob, Marta, chodźcie szybko!
O! Tylko spokojnie, spokojnie. Tak dobrze.
Przepraszam, Marto, trochę mnie poniosło.
O, nic nie szkodzi, dźwigu, ale musisz być ostrożniejszy. Nie chcesz chyba uderzyć kogoś kulą do wyburzania.
Bob, proszę, przywiąż ją jeszcze mocniej, tak na wszelki wypadek.
Bardzo chętnie, dźwigu. O, gotowe. Możesz być spokojny.
Dziękuję ci.
Skoro jesteście gotowi, pora ruszać. Bob ma biec w maratonie, a my musimy wyburzać budynek.
O, biegnie Bob.
Witam was.
W porządku, kochani, wszyscy na miejsca!
Do startu gotowi?
Szybciej, szybciej, naprzód, naprzód!
Śmiało, dźwigu, co się tak grzebiesz? Pospiesz się trochę.
Postaram się.
O, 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 uważaj!
Ojej, o rety, co mam zrobić?
Och, dźwigu, no nie wiem, jak masz to rozplątać. Ach, będę musiała sama zdjąć tę kulę. Hej, koparko, podjedź trochę bliżej.
Tak jest, Marto.
Dobrze, teraz spróbuję kluczem odkręcić kulę od liny. O, nie ma klucza w skrzynce. No tak, Bob włożył go do kieszeni.
O rety, nie wiemy, gdzie on teraz jest.
Ja wiem, kto mógłby znaleźć Boba.
O, ptaszek? I co tam? Czy coś się stało? A, to ważne? Mam pobiec za tobą, ptaszku. A w porządku. Prowadź.
Brawo, ptaszku, brawo! Wiedziałem, że znajdzie.
Więc... Co? Powiedz, o co chodzi.
Chodzi o dźwig, Bob. Zaczepił się o rusztowanie. Potrzebny mi jest klucz, żeby zdjąć kulę.
O, i nie ma go w skrzynce?
Nie, nie ma, ale pewnie masz go w kieszeni.
Tak? A rzeczywiście. Bardzo przepraszam. Trzymaj się, dźwigu. Zaraz cię uwolnimy. Gotowe, koparko. Połóż kulę na ziemi.
Już się robi.
I po kłopocie. Teraz można rozplątać tę linkę. A już po wszystkim, dźwigu.
Dziękuję, Bob. Dziękuję, Marto.
No dobra. Uff, muszę biec dalej. Do zobaczenia.
Cześć!
Cześć!
Do widzenia.
Nigdy więcej.
Bob powinien już być. Ciekawe, co go zatrzymało.
O, jest, jest!
Moje gratulacje, Bob.
Brawo, Bob!
Wspaniale, Bob. Myślałam, że ci się nie uda.
Byłbym tutaj dużo wcześniej, ale musiałem biec do pawilonu sportowego, a potem z powrotem.
Naprawdę? Och, to cudownie!
Jak? Cudownie?
O tak! Przebiegłeś 2 razy dłuższą trasę. To znaczy, że zebrałeś 2 razy więcej pieniędzy.
Wspaniale!
Wspaniale, brawo, Bob!
Musicie się pośpieszyć. Dalej!
Dalej! Uda wam się!
Uda wam się szybciej!
Szybciej!
5, 4, jeszcze 3, 2, 1.
Szybciej! No jeszcze trochę! Śmiało, śmiało! O!
Udało się! Zdążyliście!
Brawo!
Brawo!
Doskonale!
Wspaniale!
<laughs> Brawo!
Teraz ja mam poważne zadanie. Proszę, dzięki pieniądzom zebranym podczas wyburzania i podczas biegu osiągnęliśmy zamierzony cel.
Wspaniale! Przyjedziemy tu znowu w przyszłym tygodniu.
A po co, Bob?
Żeby zbudować nowy pawilon sportowy.
Wspaniale!
Świetnie.
Będziemy budować!
Wersja polska, telewizyjne studia dźwięku w Warszawie. Reżyseria Andrzej Bogusz. Tłumaczenie i dialogi Katarzyna Precigs. Dźwięk Jakub Milencki.